Dzień dobry, cześć i czołem. Mamy już tutaj podpięty skład. Pod warsztat nastawiony, bo będzie naprawiany. Łańcuch prysnąłem wudekiem, bo zrobił się dębowy. A co będzie trzeba naprawić? Posuw. Zerwał się posuw. Nie wiem, czy nie za ciemno. Upierdzielił się ten wałek z tej osi. Ścięło go tam przy samym reduktorze. I teraz co? Trzeba go zdjąć, odkręcić reduktor, wyjąć tamtą część z reduktora, ona powinna wyjść. <clears throat> Zdjąć zębatkę i cały wałek do tokarza. Może coś dopasuje takiego. Spinka mi się źle zatrzymała. Zatrzymała się tutaj. A teraz się za cholerę nie pokręci. No i trzeba coś kombinować. Ta zębatka raczej gładko nie zejdzie. Tutaj są trzy śruby mocujące całą obudowę łożyska. O, też psiknę od razu. O, to trzeba będzie odkręcić. A chociaż tutaj to nic nie da, psikanie teraz. I ono jest tutaj, ma swoje wycięcie, czyli to schodzi do dołu. Wystarczy odkręcić i cały wałek już by zszedł, gdyby łańcuch dało się zdjąć albo wykręcić to łożysko i wtedy się poluzuje. Ale to nic nie będzie łatwo wykręcić. Wszystko kurwa dębowe. No ale coś trzeba zaczynać robić. Obornika zostało multum. Nie będę wynajmował przecież rozrzutnika, ten trzeba zrobić. Wyrzucić obornik i sprzedać. Pewnie. Nie wiem, zaczynam coś tutaj znosić. Muszę sobie rzucić jakiś karton, klucze i będę próbował odkręcać. Może to duże koło łatwiej zejdzie. Ja je chyba kiedyś ściągałem ściągaczem. Tylko ja taki ściągacz pożyczałem. Może to prędzej zejdzie. No ale tak czy siak najpierw łańcuch trzeba będzie, bo z łańcuchem, a może? No coś wymyślę. No o dziwo poszło łatwo. Już tutaj odkręcone. Łańcuch zszedł, jak się tutaj napięło. O! Mamy dziada. Łożysko. Łożysko, zobaczcie jakie łożysko.
Jeszcze pochodzi na nim parę razy. Nie ma co zmieniać. Tu już było smarkane, wzmacniane. Ach, teraz trzeba jakoś zdjąć koło zębate z zegarka i jakiś ściągacz mam, powinien pasować. Ale jeszcze zanim to muszę tam rozkręcić ten reduktor. Jaki to klucz tam jest? 22. I to przyniosę 22. Ha! 22. 19. Wszystko 19. Mam czkową 19. O. Poszło. Poszło. Tylko że tu olej będzie. Znaczy być powinien. Ach, poszło. Dobra. Jak poszło, to idę po coś na oleju. Zeszło wszystko ładnie. Myślałem, że mam szczęście, że już mnie pech opuścił, ale jednak nie. Ten wałek, co się upierniczył, wystaje raptem centymetr do dwóch poza obudowę łożyska tutaj tego na zewnątrz. Tyle wystaje. I zdaje się, że to jest, że on jest po prostu, to jest główny, to jest wałek wychodzący z tego koła zębatego. Że to jest jedna konstrukcja. Nie wiem, jak to nazwać po prostu. Jego się nie wyciąga stamtąd. Myślałem, że tutaj siedzi jakiś, że jego się wkłada tak, ale to aż niemożliwe, żeby to tak było. Żeby to było stałe. Chyba że to tutaj dalej było dopiero gdzieś łączone, że tu wychodziło i tu było łączone. A, i na pewno tak było. Tak tutaj jest taka tuleja. I w tą tuleję dopiero wchodzi ten wałek. I tutaj pewnie było coś na takiej zasadzie.
No i jedyna, ja nie wiem, jak to teraz rozwiązać. Ja nie wiem, co to jest za rozrzutnik, jakiś niemiecki. Niby jak Walfarma, ale to nie Walfarma. Taki reduktor trzeba byłoby chyba kupić, albo jakoś to jeszcze, kurde, wymyśleć. Tutaj wystaje 2 cm, jakby taką tulejkę wspawać, nałożyć, krótką, 5 cm i od środka ją wspawać do tego, co zostało. I już byłoby wyjście na dalszy wałek tam. Łączona byłaby na przykład za pomocą jakiegoś śruby, no, że byłaby przewiercona i w wałku byłby otwór i się tylko włoży, przełoży się śrubę, tylko to może być za słabe. Chyba że jakąś taką dwunastkę twardą. I by się go wkładało w ten sposób. Cyk, przekłada się śrubę i tam się montuje z drugiej strony. No ale to trzeba już, kurde, i tokarza. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy jest sens ściągać to łożysko, ale ja widzę, że to jest jedna bryła połączona z tamtym trybem. Chociaż tutaj jakiś, kurde, klin wystaje chyba. A może to w ten wielofrez wchodzi na klinie tam jeszcze. Nie wiem, wiem, że nie wygląda to za ciekawie. O, zjadłem właśnie obiad. Rozmawiałem przez telefon z tokarzem. Ma przyjechać do mnie zobaczyć, co jest grane, co się da zrobić. Być może, że zrobimy taki myk, jak rozmawiałem z wami, że tam się, że założę ten dekiel z powrotem i do tego, co wystaje, założy się tuleję na wierzch i od środka się obspawa. Może to by zdało egzamin. Chyba że on będzie miał jakiś inny pomysł, no bo on tutaj jest już specjalistą. Trochę takich sprzętów robił. No i myślę, że coś podpowie. Patrzyłem też przy okazji na internecie reduktory nowe. No ale to nie ma takiego, żeby to pasowało. To wszystko trzeba byłoby przerabiać. Stary zrzucać, dopasować z głównym wałem i te boczne dwa trzeba było, no ten to i tak trzeba robić, ale tamten też trzeba było zmieniać wtedy. Nie ma tak, że to będzie pasować. Oj kurde. No coś trzeba wymyśleć, coś trzeba wymyśleć. Może dzisiaj jeszcze ojciec podjedzie dzisiaj tutaj do gołębi swoich, to może coś zrzuci okiem. Sam nie wiem, jak to zrobić. Mi przyszedł tylko taki pomysł, żeby tam naspawać tuleje.
Do której będzie można montować później, tylko że kwestia jest taka, czy to nie będzie za słabe, czy to się da obspawać odpowiednio. Tak czy siak kończę na chwilę obecną. Na pewno o 18 się gdzieś około 18 włączę po wizycie lekarza, po rozmowie. Chyba że ewentualnie jeszcze w ciągu dnia coś tutaj będę dłubał, to dorzucę, nie? Może dzisiaj będziemy pryskać, zaraz zobaczę. Korzystając, że mam chwilę wolną, a dostałem informację właśnie, że dzisiaj koło 18 będziemy pryskać jęczmień u mnie, to jadę zobaczyć z córeczką moją, jak rośnie żyto, w jakiej kondycji jest, ekologiczne. I pojedziemy jeszcze na jęczmień, a po drodze zobaczymy owies. Ten na Teksasie, tam jest część zimowego, przewódkowego, część normalnego. Tak porównamy sobie, jak to rośnie. A sam jestem ciekaw, czy coś się zmieniło. Teraz pogoda trochę dopisuje, to mogło bujnąć do góry. A żyto mamy tutaj po drodze, to już zajadę od razu. Zobaczymy, jak wygląda. Tak jakby po drodze na Teksas. Nie, Zuziu, zostaniesz na sekundkę w samochodzie, a tata zobaczy, jak rośnie zboże. O! Całkowicie ekologiczne. Zaraz oddzwonię, już nie będę się rozłączał. O kurde. Powiem wam, że jest wysokie. Jest. Niektóre kłosy są równe ze mną. Bujnęło jak cholera, powiem wam. Nie wiem, czemu takie wysokie. Mam nadzieję, że się nie położy. No nie wiem, no nie skracane przede wszystkim. Ale jest w miarę czyste. To jest jakaś... Nie wiem, jak wyka wygląda. Nie było tutaj robionych żadnych zabiegów, tylko poferment pod korzeniem, nie? I tam jeszcze zachodzi za te maliny. Poferment pod korzeń, kłos jest. Jeszcze nic nie widać w tym kłosie. Mam nadzieję, że pozalewa ładnie. Tutaj 2 hektary jakieś. No i jedziemy. No i jesteśmy na Teksasie. Zaraz zobaczymy, co tutaj się święci. Idziesz też? No to chodź.
Opsia, moje dziewczynki. Ale ładne pole, prawda?
Mhm.
No, tutaj jest to, co ja orałem Ursusem. Tam to jest bez orki całkowicie. A tam dalej jest orany perz, ale to już nie ja go orałem. Tutaj widać jeszcze dużo kukurydzy leży. Nie ma jakiejś presji na razie chwastów. Jest w miarę czysto. Tam coś wychodzi, jakiś rumianek. Żyto jakieś wyszło pewnie z obornika, bo był dawany wcześniej. Ciekaw jestem, czy to poprzerasta, czy nie poprzerasta. Tutaj jest taki problem, że jak długo nie popada, to będzie przesuszona ziemia. Ale jak na razie popadywało. Ładnie się rozrósł. Tam, gdzie była robiona orka tego perzu, coś wychodzi żółtego, jakaś rzepucha chyba. A, bo tam był siany poplon z rzepakiem. Z dodatkiem rzepaku. I on pewnie będzie wychodził, prawda?
Mhm.
No, ty wszystko wiesz, ty wszystko wiesz.
Tatusiu, czy to są schodki?
To są, tędy woda płynie, wiesz? Jak jest dużo wody, jak pada deszcz, to tutaj płynie do tego rowku tędy. Tutaj poprzeczniaki jakoś tak troszkę gorzej.
Tatusiu, na tym polu są kwiatuszki.
No, będziemy zrywać i zrobimy wianuszek.
Mhm. Tak.
Dobrze. Tak jak się tam te drzewa zaczynają, tak był orany ten perz. Ciekawe, czy powychodził mocno. Przejdziemy tam aż do końca. Mam nadzieję, że samochód nikomu nie będzie przeszkadzał. Tutaj słabiej na tym poprzeczniaku, ale tutaj im dalej w tamtą stronę idziemy, tym gorszy piach. Tutaj nawet widać różnicę. Normalnie jest odcięte. To orałem ja, jeszcze Ursusem, a to orali chłopaki na głęboko, takim lepszym pługiem. No i tutaj jest różnica, nie? Patrzcie, ten owies jest dużo większy, a ziemia w tą stronę tylko gorsza. Tutaj jest żółty na płytkiej orce.
Nie wiem czemu tak. Nie mam pojęcia. No ale tutaj jest wyraźnie ładniejszy. No i jak na razie jest... Na pewno coś powychodzi z tego owsa, jakieś chwasty.
Tato, na polu jest motylek.
No. A tam tym innym odcieniem, co widać, to jest owies przewódkowy. Zaraz go też obejrzymy. To ja go będę siał za stodołą teraz.
Tato, dużo samochodów.
Prawda? No wychodzi perz tutaj. Delikatnie.
Tato, dalej są kwiatuszki.
No zaraz będziemy zrywać. O, tutaj widać. Tak jest odcięte. Z tej strony jest normalny, a to jest przewódkowy już. On rośnie słabiej. On w ogóle wschody były gorsze. To było widać różnicę. I tutaj zobaczcie, też widać, przejechane jest raz siewnikiem moim owsem. Tym co tam dalej. I też widać, że jest odcięte. Ten jest niższy, ten jest wyższy. I tutaj dalej jest ten przewódkowy. A to jest jeden pasek. Ja powinienem sobie zaznaczyć palikami, jak będę kosił kombajnem, żeby skosić to i to, bo mi zależy, żeby go rozmnożyć. A tu jest już siany normalny owies. No i jest różnica. Nie wiem, czy to tylko, że odmiana, czy ta przewódka tak działa. Na najgorszym kawałku tego pola jest zasiany, ale na następny siew na pewno się coś zbierze. My z Zuzią teraz będziemy zbierać kwiatuszki. I przyjechał ktoś, będziemy rozmawiać. Zrób, powiedz papa.
Papa.
Jeszcze pokażę Wam z tej strony, gdzie było bezorkowo, bez pługa siane. Już wiem, dlaczego tam jest taka różnica. Bo kukurydza po prostu, po kukurydzy wygląda słabiej, a tutaj jest już większa presja chwastów. Tutaj już jest większa presja bez orki. Jak bez orka, to opryskiwacz. Jak orka, wygląda to lepiej. Ogólnie jest bujnięte, ale dużo wychodzi takich dwuliściennych. Może nawet owies sam w sobie wygląda lepiej jak po tamtej stronie, gdzie było orane, ale gorzej niż tam, co było po tym perzu orane. No tylko tak pokazuję do tego, do pełnego obrazu pola, nie? Ja wracam. Jedziemy teraz zobaczyć, jak jęczmień wygląda. Przyznam się, że jeszcze na tym polu z jęczmieniem nie byłem, sam jestem ciekaw. A tu jesteśmy na tym jęczmieniu, o którym Wam mówiłem, jest to siane Ściernisko kukurydzy, ale tutaj widzę, że nic nie będzie z tego. Trzeba będzie tu przyjechać z opryskiwaczem, to opryskać dzisiaj też. Całe jęczmienie, czyli będziemy pryskać. Osty i różne takie pobojowisko. To jest porażka. Ogólnie to jest porażka. No tak wygląda. Szkoda czasu było jechać. No ale jak się opryska, to trochę to poginie. Jeszcze tutaj po drodze żyto będzie w wstąpie, to już po drodze do domu. No jesteśmy na ostatnim polu, które będę teraz pokazywał. Resztę zobaczycie jeszcze podczas oprysków, pewnie coś nagram. Chociaż zbiegło się to wszystko z przyjazdem tokarza, ale jakoś tam sobie ogarniemy. To jest żyto również ekologiczne, tak jak reszta całych moich działek. To znaczy nie ekologiczne w 100%, bo akurat pod korzeń był tutaj poferment lany. Też jest dosyć wysokie. Sięga po szyję, szyja pas, tak mniej więcej. Mam nadzieję, że się nie położy i tyle. Nie ma co pokazywać, nie ma czym się chwalić. Jęczmienie będę pryskał i dalej zostawiam sobie. Ale już od następnego sezonu zapowiadam, że będę się bardziej przykładał do tego wszystkiego. Teraz pokazuję tak, jak jest. I jedziemy do domu. O 18 pryskamy i zobaczymy, co dalej z rozrzutnikiem. No i dobra, <clears throat> rozkręcam z drugiej strony i zdejmuję ten wałek. Trzeba reduktor rozebrać cały. Wytoczyć będzie trzeba nowy wałek. Tak mi doradził ojciec. No bo tam jest, nie ma do czego spawać już. No i trzeba będzie po prostu wyjąć tryb atakujący i wyjąć ten tryb drugi. I z tego tryba wybić ten wałek, który się zerwał, i wytoczyć nowy tak jak trzeba. Złożyć, dopiero powinno działać. Czyli muszę zdjąć to koło pasowe, odkręcić tą budowę łożyska, zsunąć na dół, wybić ten wałek i wtedy będzie dostęp do reduktora dopiero. Wiedziałem. No w życiu bym nie przypuszczał, że tak szybko mi pójdzie. Mamy winowate.
Te łożysko też już ma dość. I teraz tak. Łożysko sio, łożysko sio, tryb sio. On jest tutaj na klinie do wybicia. Trzeba dotoczyć taki sam wałek, taki sam wałek, taki sam wałek i jego tutaj przedłużyć sporo. Powiem zaraz ile. Zrobić taki frez, a przedłużyć jego trzeba tyle, żeby uratować ten wałek, to trzeba tak będzie obciąć to, co zaspawane, czyli powiedzmy, że tutaj obcinamy, no i o tyle dłużej trzeba zrobić tamten wałek, bo to jest akurat czołowo się łączył z tamtym. Jeżeli tyle obetniemy tutaj, to tam trzeba tyle dołożyć. Tutaj dospawać będzie trzeba tuleję, która będzie wchodzić na klinie, tak jak tutaj z drugiej strony oryginalnie. O, ten wałek jest wbijany na takiej tulei i on ma tutaj frez na klin. Klin leży w wiadrze. Tu się wkłada klin i wbija się to tuleję. Z tej strony trzeba tak samo, tylko o tyle trzeba przedłużyć, co tam się obetnie i do tamtego wałka taką tuleję dorobić. Brzmi prosto, ale trochę trzeba będzie nad tym posiedzieć. Tokarz jeszcze nie dojechał, ma być na 18, ale już nie potrzebuję jego rady. Teraz po prostu powiem mu, co ma robić. Na szczęście się okazało. No dobra. To ja już na chwilę obecną tutaj więcej nic nie jestem w stanie. A, tutaj tylko zobaczę wszystko. No coś tam było zmieniane, pamiętam, bo ten wałek cały był dorabiany w tamtym roku. Chyba też pójdzie do zmiany. No dobra. Przynajmniej wiem, na czym stoję. Czekamy na tokarza i jeszcze dzisiaj pryskamy. No już jestem umówiony z tokarzem na wszystko. <clears throat> Na tym wałku trzeba będzie zrobić taką samą tuleję. Tutaj trzeba będzie dwie końcówki zrobić nowe na klin. Tylko tutaj przedłużyć to obciąć. Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, nie wiem co tam było na filmie, ale ten wałek jest w porządku zrobiony i ten trzeba będzie tak samo. Tylko teraz tą całość trzeba będzie dotoczyć na nowo. To jest jakaś 50 materiał. No i tyle. Z tym, że to zejdzie trochę czasu, pewnie w następnym tygodniu dopiero będzie gotowe. To ja tutaj posprzątam. Rozrzutnikiem cofnę sobie tutaj za busa. Przyciągnę przyczepę samozbierającą, tą moją, nikt nie chciał kupić, to rozbieram. Ściągam całą górę, całe mechanizmy. Zostawiam gołą ramę z tym, z czym? Z kołami, z osią. I tą pakę będę tam przymierzał założyć i taka będzie przyczepa laweta. Można będzie belki zwozić, tam do lasu pojechać ewentualnie, czy coś bez kipra.
Tutaj jeszcze się dzieje, o, rozbierany jest gołębnik, przenoszony tam do ojca, gdzie się przeprowadził. Tutaj zostanie sama płyta betonowa i na tej płycie będziemy wznosić się w górę, ale to już tajemnica na razie, nic nie mówię, zobaczycie w najbliższym czasie. A i mam jeszcze jedną sprawę, tak na koniec, na pożegnanie. Może jest ktoś coś chętny, a mianowicie na <clears throat> Hondkę moją. Ja ją kupiłem za 1500 zł. Ma jakieś tam wady typu takie, że są wżery, ale nic takiego specjalnego. Chcę to się z kimś zamienić, albo sprzedać, albo zamienić na cokolwiek, powiem wam, na betoniarkę, na komarka, na WSK-ę, na nie wiem, jakiś sprzęt, elektronarzędzia, szlifierkę, bździerkę, cokolwiek mniej więcej podobnej wartości, żeby mi to nie stało pod domem, a jak nie, to oddam na cenę złomu, nie? Ona jest, da się nią jeździć, tylko że mi jest niepotrzebna, zbędna. No i co? No i dzień się skończył. Jeszcze się nie skończył, bo jeszcze będę pryskać dzisiaj. Dobra, to w takim razie, skoro będę pryskał, to ja się jeszcze teraz rozłączam. I czekamy na przyjazd kolegi ciągnikiem z opryskiwaczem. Będziemy zalewać wodę i pojedziemy może jeszcze prysnąć, coś dogram z pryskania. I będzie się dzień kończył na tym. Bis done. Dobra, ja się próbuję schować rozrzutnikiem już. Koło 20 będę pryskał, dzisiaj wszystkiego nie wypryskamy. Ale coś tam dogram. Jutro święto, zapomniałem. Wyskoczył reduktor. Dobra. Tu możemy stać. Nie, czyli jutro nie będę robił raczej tej przyczepy zbierającej. Ale jutro wrzucę ten film. Jeszcze tylko coś z oprysku dogram. Muszę podłączyć studnię. To do tokarza zawiozę w piątek.
Okulary. Studnię uruchomię, głębinówkę i widzimy się przy oprysku. Już koniec?